Dzień dobry, moi drodzy. Nazywam się Viacheslav Zarutskii. Uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju. Putin ogłasza rozejm. Dziś porozmawiajmy o tym, dlaczego Putin to zrobił, posłuchamy reakcji Ukrainy, a także posłuchamy reakcji rosyjskich żołnierzy. 5 stycznia Putin zadzwonił do prezydenta Turcji Erdogana. Erdogan zaproponował Putinowi jednostronne zaprzestanie działań wojennych i uczciwe uregulowanie różnic. Przypominam, że Putin nigdy nie mówi w swoich wypowiedziach, że to on podjął decyzję. Mówi, że zgadzam się z decyzją swoich podwładnych. W ten sposób sprawia wrażenie, że nie jest współwinnych podejmowanych przez siebie działań. Na przykład rozpoczął wojnę, bo zgadał się z Szojgu, a dziś ogłosił rozejm, bo zgodził się z patriarchą Kirillą.
Ja, Kyryl, patriarcha Moskwy i całej Rosji, apeluję do wszystkich stron zaangażowanych w konflikt międzynarodowy o wstrzymanie ognia i ustanowienie rozejmu świątecznego od godziny 12 6 stycznia do 24 7 stycznia, aby prawosławni mogli uczestniczyć w nabożeństwach w Wigilię i Dzień Bożego Narodzenia.
Doradca szefu Kancelarii Prezydenta Ukrainy Michał Podolak nazwał propozycję patriarchy Kirilla dotyczącą świątecznego rozejmu cyniczną pułapką i elementem propagandy.
Rosyjska cerkiew prawosławna wzywała do ludobójstwa Ukraińców, zachęcała do masowych mordów i nalega na jeszcze większą militaryzację Rosji. Dlatego oświadczenie rosyjskiej cerkwi prawosławnej o świątecznym rozejmie jest cyniczną pułapką i elementem propagandy.
Później w ciągu dnia Putin podpisał dekret i ogłosił zawieszenie broni.
Uwzględniając apel jego świątobliwości patriarchy Kyryla, polecam ministrowi obrony Federacji Rosyjskiej wprowadzenie zawieszenia broni na całej linii walk na Ukrainie od godziny 12 dnia 6 stycznia 2023 roku do godziny 24 dnia 7 stycznia 2023 roku. Biorąc pod uwagę, że na terenach objętych działaniami wojennymi mieszka duża liczba obywateli prawosławnych, wzywamy stronę ukraińską do ogłoszenia zawieszenia broni i umożliwienia im uczestnictwa w nabożeństwach w Wigilię i w Dzień Bożego Narodzenia.
Oto co odpowiedział prezydent Ukrainy Władimir Zelensky.
Rosja chce wykorzystać świąteczne zawieszenie broni jako przykrywkę do sprowadzenia do Donbasu sprzętu, amunicji i zmobilizowanych ludzi. Niech twoi żołnierze wezmą swoje toalety i wyjdą poza naszą granicę z 1991 roku.
I ma rację, w tej chwili armia rosyjska masowo przenosi swój sprzęt wojskowy na linię frontu. 6 stycznia na Białoruś dotarł nowy sprzęt. Należy zrozumieć, że ten sprzęt nie służy do ćwiczeń, o których mówi Putin. Ten sprzęt jest przeznaczony w 100% do nowego ataku na Kijów od strony Białorusi. To już druga dostawa sprzętu do tego regionu. Rosyjscy żołnierze przygotowują wielką ofensywę od strony Białorusi, Pytanie tylko, kiedy ten atak nastąpi. Tak rosyjscy wojskowi przyjęli rozejm.
Witajcie, chłopcy i dziewczęta.
Привет, мальчики и девочки. Сегодня мы играем в игру под названием «Перемирие».
Dzisiaj gramy w grę o nazwie Rozejm.
Сейчас мы приедем и с ними мириться.
Teraz przyjdziemy i zawrzemy z nimi pokój.
Вот так.
Trzymajmy się za ręce, ręce trupów.
Мизинчики трупов.
Czekajcie na nas, dziwaki.
Również w kanałach telegramowych wielu rosyjskich żołnierzy pisze następującą wiadomość.
Niesamowite. Ale nasza praca będzie kontynuowana. Nawet pomimo tego. Nie ma wakacji. Żadnych głupich nabożeństw w kościele. Brak uzgodnień. Po prostu wojna totalna w celu zniszczenia wroga. Codziennie zabijaj Ukraińca. Każdego dnia pomóż zabić Ukraińca. Spalić jego dom. Wymieć wszystko, co z nim związane. Każdy dzień przybliża zniszczenie i upadek państwa ukraińsko-nazistowskiego. Codziennie. Zabić Ukraińców. Uratuj życie swoich. Stań się silniejszy, mądrzejszy, bardziej doświadczony, aby zabić więcej wrogów. To jest nasze wakacyjne credo. Wesołych świąt, tak, tak.
Wszyscy wiedzą, że Władimir Putin potrzebuje oddechu. Chce nie tymczasowego rozejmu, ale konkretnego wstrzymania wojny. Nie może od razu prosić o zaprzestanie wojny, bo jest to dla niego po prostu nie do przyjęcia. Dlatego z okazji Świąt Bożego Narodzenia ogłosił rozejm na 36 godzin. Miałby wtedy poprosić o rozejm na tydzień w rocznicy wybuchu wojny 24 lutego. A 9 maja ogłosiłby rozejm na cały miesiąc i wojna zamieniłaby się w bardzo długie i niezrozumiałe bitwy i taka wojna mogłaby się ciągnąć latami. Dla Putina sytuacja na froncie pogarsza się szybciej niż Putina ma czas na sformułowanie nowej armii w miejsce pokonanych i wyprodukowanie nowego sprzętu w miejsce zniszczonego i porzuconego. Pociski, czołgi, zwykli ludzie, a nawet irańskie drony. Wszystko bardzo szybko się kończy na froncie. Szybciej niż Rosja jest w stanie uzupełnić. Dlatego Putin chce długiego rozejmu, aby wstrzymać wojnę, zgromadzić nowy sprzęt, zmobilizować więcej żołnierzy i ponownie przeprowadzić wielką ofensywę wojskową. Putina boli świadomość, że strona ukraińska nie chce negocjować rozejmu. Dlatego teraz on i jego podwładni oskarżają Ukrainę o brak gotowości do wstrzymania ognia, nawet w takie święto jak to. Chociaż wojska rosyjskie ostrzelały Ukrainę w Wielkanoc, a także w katoliczne Boże Narodzenie.
Nawet teraz, podczas zawieszenia broni, armia rosyjska nadal ostrzeliwuje całą Ukrainę, obwiniając armię ukraińską.
Myślę, że większość naszych żołnierzy biorących udział w specjalnej operacji wojskowej wydychała spokojnie, gdy usłyszała, że ukraińscy klauni na czele odmawiają przerwania ognia w dzień Bożego Narodzenia. Mniej kłopotów i mniej chytrości. Świnie nie mają wiary ani wrodzonego poczucia wdzięczności i rozumieją tylko brutalną siłę. Nawet niepiśmienna niemiecka babka Baerbock i szereg innych stróżów europejskiego chlewu mieli czas, by krzyczeć o niedopuszczalności zawieszenia broni. Cóż, spadkobiercy nazistów nigdy nie oszczędzali ludzi ani zwierząt. Nie jest im to obce.
Władimir Putin obchodził Boże Narodzenie w kremlowskim Soborze Zwiastowania. No to teraz posłuchajmy, co o zawieszeniu broni myślą Ukraińcy.
Я вважаю, що це лицемірство.
Uważam, że jest to hipokryzja.
Так що 31 грудня ніякої тиші не було.
Na przykład 31 grudnia nie było zawieszenia broni.
І ми під такі бомбіжки ми зустрічали Новий рік.
Nowy rok przywitaliśmy eksplozją rakiet.
Я вважаю, що це, ну, лицемірство зі сторони Путіна.
Uważam, że jest to hipokryzja ze strony Putina.
Що таке?
Czy na pewno przestanie strzelać?
А, ні, ні, ні.
Nie, nie. Nie sądzę, żeby tak było.
Я не думаю, що так.
Це жарт, який дуже вдалий, тому що скільки раз за всю історію нашої країни, нашої історії ми довіряли москалям і ніколи ні до чого це гарно не приводило.
To jest niefortunny żart ze strony Putina. Ileż to razy w historii naszego kraju ufaliśmy Moskalom i nigdy nie prowadziło to do niczego dobrego.
Тому я вважаю, що не можемо довіряти все одно.
Więc chyba nie możemy im ufać. Każdy musi być ostrożny.
Это просто красивая обертка в очередной раз, когда Россия пытается показать себя как страной, которая хочет завершить конфликт, но не делает для этого ничего.
To tylko ładne słowa, dzięki którym Rosja stara się pokazać z dobrej strony. Próbują pokazać, że chcą zakończyć konflikt, ale nic w tym kierunku nie robią.
Поэтому это все, по моему мнению, это обман очередной.
Moim zdaniem jest to kolejne oszustwo. Mogą powiedzieć, że wstrzymują ogień, ale mogą nie dotrzymać słowa i dalej strzelać.
Тобто вони можуть сказати, що вони припиняють, але самі так само обстрілювати там тими шахедів запускати, ракетами і так далі.
Dalej odpalać szachidy, rakiety i tak dalej.
Я не вірю цьому, то, що він припине вогонь з 6 на 7.
Nie wierzę, że Putin wstrzyma ogień 6 i 7 stycznia.
Так як Новий рік ми зустрічали
Bo Nowy Rok witaliśmy wybuchami rakiet i bomb.
під бомбами, під ракетами всіми.
Razem z córką nie mogłyśmy nigdzie pójść.
Ми з дочкою нічого не змогли зробити, тільки там тиша була у нас час, може, два.
Była cisza przez około godzinę, może dwie i to było wszystko.
Jak widać, nikt nie wierzy Putinowi, jego armia go nie słucha. Ukraińska armia oczywiście też nie słucha jego słów. W obietnicy Putina nie wierzą też mieszkańcy Ukrainy. Uważam, że głupotą jest wierzyć w ogóle w to, Co mówi Putin? Zawsze sobie przeczy i zawsze oszukuje. Przez 20 lat oszukiwał swój własny naród, a teraz próbuje oszukać naród kraju, który zaatakował. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmika, dziękuję bardzo za subskrypcję na Patronite i do widzenia wszystkim.